Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy dzisiaj środę, 4 grudnia. Jestem na pasiece, bo mam wolne, ale za dużo tu nie porobię. Jedynie co może tam gdzieniegdzie włożyłem te wkładki pod dennicę i mogę je teraz wyciągnąć. No bo tak, część osób zimuje pszczoły na otwartej dennicy, część na zamkniętej. Ja mam w pasiece część takich, część takich. Jakoś nie widzę dużych różnic. Ogólnie chodzi o to, że no, na otwartej dennicy matki nie czerwią, tak, ponieważ jest chłodniej w ulu, a gdy jest ocieplony ul, no to no, stwarza to lepsze warunki do tego, żeby więcej tych jajek złożyła, nawet w czasie zimy matki troszkę tam czerwią. Niektóre rasy, linie pszczół, no bardziej, inne mniej. I po prostu no nie jest to korzystne, bo pszczoła, która nawet się wygryzie, jeżeli kłąb ją ogrzeje, powiedzmy tą te jajeczka, te larwy, to ona się wygryzie i nie może się oblecieć, bo na dworze nie ma przynajmniej tych 10-12 stopni ciepła. No i po prostu nieoblecona taka młoda pszczoła się osypuje, a rodzina pszczela no jakąś tam energię, jakiś tam wysiłek był dla rodziny, żeby ją po prostu wychować. Dlatego nie jest to wskazane. Aczkolwiek niektórzy robią te starsze ule, wszystkie były bez denic otwartych, starszego typu kiedyś. A teraz część osób trzyma cały czas zamknięte mimo wszystko, ponieważ w zamkniętym ulu jest stężenie CO2 wyższe i te pszczoły też są tak jakby bardziej w takim letargu, są bardziej uśpione, no i są dwie szkoły, a szkół pewnie jest więcej, tylko tak ja mniej więcej mówię wam, że można tak i tak, no po prostu, no każdy sobie najlepiej niech swoje jakieś tam doświadczenia robi. Ja cały czas, tak jak mówię, mam część jeszcze starego typu, na przykład te leżaki, gdzie tu oczywiście nie ma dennicy ściąganej, wszystko jest zamknięte, ale nawet część uli tych już korpusowych kupionych miałem z dennicami, oto takie jak tutaj, w których nie ma po prostu wyciąganej dennicy, no bo na początku nie pobierałem pyłku, jeszcze wiecie, pierwszych parę uli miałem takich, nawet nie wiedziałem, co to jest otwarta dennica i tak zostało. Niedużo, ale kilka jeszcze mam. I też pszczoły zimują, mówię, nie widzę dużej różnicy, więc sam nie wiem, jak prowadzić. Nie jest tak, że tylko na przykład jeden typ uważam, że jest duża różnica, ale może to z czasem zauważę, więc na razie mówię, obserwuję, zobaczymy. Może trzeba by było po prostu mocniejsze, znaczy mocniejsze, no takie bardziej dokładne robić notatki, jaka rodzina, w jakim typie ula, w jakiej dennicy, jak wyszła, no ale najczęściej brakuje czasu na to. Ja tutaj też, no przynajmniej dwa ostatnie lata i na ten trzeci rok się szykuję na Dłuższą podróż do Azji. Tak, dużo osób się pytało mnie, gdzie polecę. Ja naprawdę nie wiedziałem. Takiego dylematu jak w tym roku to ja nie miałem nigdy, ponieważ pod względem podróżniczym Ameryka Południowa mi się śni po nocach i chciałem do tej Ameryki Południowej lecieć, ale tak, muszę kupić jakieś auto do pasieki typu Berlingo lub busa, bo już nie daję rady wozić to moim no, osobówką czasem coś tam przewoziłem. O, jestem na pasiece, to od razu sobie daszki przykrywam, bo jak mnie nie będzie, to mi odlecą. Więc muszę kupić albo auto, albo przyczepkę chociaż. Przyczepkę na refundację, na gospodarkę wędrowną. Już złożyłem tak jakby wniosek, bo było to do... Przedłużane było coś dwa razy, nie wiem czy jeszcze to jest możliwość, bynajmniej ja to zrobiłem już z tydzień, dwa temu, kiedy jeszcze to było możliwe, ale nie muszę tej przyczepki kupywać. Jak kupię auto, to już raczej nie przyczepkę. No i wracając do tematu podróży, po prostu podróż do Ameryki Łacińskiej, no bo powiedzmy Meksyk może też, myślałem o Peru, Meksyku. No to, Meksyk leży w Ameryce Północnej, dlatego mówię może nie Ameryka Południowa, tylko Ameryka Łacińska, czyli no te kraje, wiecie, które kiedyś skolonizowała Hiszpania. Nie wiem, czy Brazylia należy też do Ameryki Łacińskiej, bo tam mówią po portugalsku, ale kulturowo mniej więcej jest tam podobnie. Pikuś tu chodzi, jest. No i po prostu ze względu na to, że trochę jeszcze muszę tych inwestycji w pasiece dokonać. Jeszcze muszę parę uli kupić, muszę kupić kremownicę do miodu, bo też już w tamtym roku miałem kupować, ale słabe były zbiory tego miodu pierwszego, więc nie było co kremować, więc stwierdziłem, że poczekam do tego kolejnego roku i no już trzeba będzie to kupić. Także Ameryka Południowa, jak będzie więcej pieniędzy. Same bilety do Meksyku to jest koszt 2,5 tysiąca przy najniższej cenie, którą mogłem znaleźć. Chyba na 1 stycznia były takie loty. 2000 z Madrytu, no i 500 zł, żeby do Hiszpanii dolecieć w jedną stronę. Do Azji kupiłem bilet do Tajlandii z Budapesztu 1100 zł. No w jedną stronę, ale no widzicie, no dwa razy taniej. Do Budapesztu koszt tam jakiegoś autokaru to jest 200 zł, więc nawet razem nie wyjdzie 1,5 tysiąca. A mówię, a tam by było z 2,5. Dwie strony plus jeszcze jakiś lot między Meksykiem a Peru z 1000 zł. No i to się tak zbiera. Co do życia tam, to nie wiem. Ameryka Południowa Wschodnia wydaje mi się, że jest tańsza, aczkolwiek jak oglądałem vlogi na przykład o Peru, to jedzenie też nie było drogie. Noclegi też można było kupić poniżej 100 zł za nocleg, więc najwięcej chyba kosztów te loty.
No i też ten Wietnam chodzi mi po głowie właściwie od początku. Wietnam był jeden z takich najbardziej przeze mnie znanych krajów Ameryki Południowo-Wschodniej. Dużo mniej wiedziałem o nawet Tajlandii, zanim poleciałem. No bo Wietnam, wiecie, w tej kinematografii amerykańskiej po wojnie w Wietnamie, no jest, nie wiem, dużo osób oglądało te filmy Łowca Jeleni czy Czas Apokalipsy, Pluton, no jest trochę tego i bardzo lubiałem te filmy i też wtedy się człowiek interesował tym Wietnamem. Wiadomo, inny był Wietnam wtedy, inny jest pokazany też w filmach, bo tam wojna, inny jest teraz, ale nawet w Polsce sporo mamy tutaj Wietnamczyków, którzy po prostu w czasie, no jak nasz rząd był jeszcze z tym takim świecie socjalistycznym, komunistycznym, jak to zwać, no i właśnie po wojnie te sieroty tutaj przyleciały i zostało dużo osób, nauczyło się polskiego, mieszka. No tutaj u nas nawet w okolicy mieszkają Wietnamczycy, więc ja sam osobiście znałem też jednego, który sprzedawał na bazarze. O, patrzcie, wziąłem tego, cegłę położyłem i pszczoły się wkurzyły. Wyleciało kilka. Ciekawe, czemu aż takie agresywne. Jest może ten po prostu pukło ulem i się wzburzyły, ale inne nie reagują. Wiecie, może też tak być, że matki nie ma i są bardzo zestresowane pszczoły w takich sytuacjach. Nawet w czasie zimowli. No, już się schowały, więc tam nic się nie powinno strasznego stać. Zwłaszcza, że nie jest temperatura taka mega zimna na mrozie jest kilka stopni ciepła. Ale no, trzeba delikatnie chyba kłaść te cegły. Także jak się uda, to będzie ten Wietnam. Bynajmniej lot mam do Tajlandii. Tajlandia super kuchnia, super klimat, więc po prostu początek to będę odpoczywał po tej pracy tutaj, bo ja teraz pracuję na magazynie i się narobię, dlatego chcę sobie przynajmniej kilka dni, może tydzień, może dwa, może trzy, nie wiem ile, odpocząć w Tajlandii, którą znam, już kilka razy byłem, a następnie podróż po Wietnamie, gdzie głównie będę już zwiedzał Wietnam, czyli z miejsca A do punktu B, jakoś tam bez długich przesiadek, no bo tam jest no duży kraj, to wiecie, 100-milionowy naród. Kraj jest długi, on ciągnie się z północy, to jest inny klimat, na północy to tam w ogóle zima jest teraz, no może w górach i jest bardzo zimno, ale ogólnie no to tam wiecie, kilkanaście stopni w dzień, ale tam z tego co kolega był właśnie w styczniu czy w lutym, no to tam często padał deszcz, było zimno, wiecie, a na południu, w okolicach Saigonu albo niżej, no to klimat już tropikalny, czyli normalnie pływa się w morzach, w oceanie i jest cieplutko. Ale na północy Wietnamu, tam przy granicy bliżej Chin, tam, no to już Trzeba będzie kurtkę zabrać. I tak planuję właśnie lecieć i w tą stronę północną z Tajlandii. Może lot będzie, wiecie, 100 zł droższy niż do Saigonu, do Hanoi. Ale wolę na początku z zimnego do ciepłego jechać. Czyli jak będę sobie na północy Wietnamu, pojadę w stronę południa cieplejszych regionów. Taki mam plan. No, w Azji to już loty są tanie. Tam widziałem po 300 zł nawet lot z Bangkoku do tego Hanoi, więc w Azji da się tymi tanimi liniami lotniczymi podróżować. Nie są to duże koszty, tylko po prostu, żeby już dolecieć do tej Azji, czyli do tej Tajlandii. No, także jak kogoś takie tematy interesują, to będzie więcej, jak coś tam nagram. No, w ostatnich latach te podróże nagrywałem. I są listy, można playlistę znaleźć tutaj na kanale i sobie pooglądać. Rok temu głównie takim punktem podróży była Sri Lanka. W Tajlandii też trochę siedziałem, ale tam już odpoczywałem, spotkałem znajomych i nie zwiedziłem jeszcze Tajlandii, chociaż byłem tam kilka razy, ale nie byłem w ogóle na północy Tajlandii, nie byłem w prowincji Krabi pięknej, także ja całkiem dużo mam jeszcze do zwiedzenia i w tej Tajlandii, więc kto wie, może ja po prostu polecę na północ Tajlandii, ale na razie, no mówię, na pierwszym miejscu jest Wietnam. Dobra, szukam, szukam, gadam i tak ciężko mi się skupić, liście trochę tu poprzykrywały. Więcej cegieł. Dobra, pierwszy rząd jest cały, rzucę okiem. Tu są jeszcze jakieś, bo tutaj nie wszystkie ule są, więc zabierzemy stąd cegłę. O, tutaj to jest dużo. Tutaj są jeszcze 4, 5. Wszystkie cegły tam. O, tu jest jedna. No nic, pochodzę trochę. Trzeba po kolei może, bo ja tak chodziłem, wiecie, gdzie cegły były. Kładę. I teraz nie wiem, gdzie nie ma. No, wiem tyle, że ten pierwszy rząd już jest. No, wiecie, orkany w styczniu często i bywały akcje, że po prostu aż zwiało daszek. Cała taka cegła to jest w miarę ciężki temat i nie ruszy. Ale ostatnio też wiało, tylko to były porywy, wiecie, 70-80 na godzinę, a nie 120. Więc inaczej też może być, gdy będzie mocniejszy wiatr. No, także myślałem jeszcze, czy nie wytopić reszty wosku, bo jeszcze trochę mam, ale powiem wam, nie chce mi się, bo ja mam dzisiaj urodziny i nie chce mi się pracować. <laughs> Wiecie, no, jeden dzień w roku, taki wyjątkowy dla każdego. Jakoś ja tutaj nie celebruję, nie robię imprez od iluś tam lat, ale mogę sobie dzisiaj trochę poleniuchować, chociaż zawsze jakiś tam dla siebie robię prezencik, więc chyba daruję sobie te wytapianie wosku.
I po prostu ten odcinek nagram taki pogawędka tutaj kładąc te cegły, to tu widzicie schodzi troszkę. Dobra, muszę jak kładłem te wkładki, wyciągałem gdzieniegdzie te szufladki na pyłek i ja je muszę schować, bo nie ma sensu, żeby one tu mokły. No, jest stare tu cegły. Tak, także już okazyjnie mogę też wszystkich górników pozdrowić, bo mają też swoje święto. Sam chwilę pracowałem w kopalni, ale nie jako górnik. Więc no i tutaj mamy niedaleko po prostu kopalnię miedzi. Także pozdrawiam wszystkich górników i chyba hutników, bo z tego co pamiętam, hutnicy też mają dzisiaj święto. A tutaj w moim regionie, w Legnicy, w Głogowie są huty. Więc wszystkiego najlepszego dla nas. Dla mnie dlatego, że urodzinowo, a dla innych, bo ich święto. Także jeszcze trochę, wyjazd mam 2 stycznia, więc mniej niż miesiąc został. I ruszam. Na ile? Ciężko powiedzieć. O, Guciu przyszedł. Chodź Guciu, też cię nagramy, bo jeszcze póki mogę, a później to dopiero chyba na wiosnę. Jak wrócę. No może trochę szybciej do wiosny to może nie, ale ja tam lecę, to staram się długo podróżować z tego względu, że po prostu mogę, póki jeszcze nie mam dzieci. Wiem, że to się wszystko, wiecie, może zmienić, póki jest zdrowie. Dzieci, wolę na takie rzeczy pieniądze stracić niż na jakieś dobra materialne, bo dużo osób mówi, po co ty gdzieś tam lecisz, kup więcej, nie wiem, uli, zainwestuj, albo kup lepszy samochód, albo coś tam, dom buduj. Ale wiecie, tak jak mówię, nie zawsze będzie możliwość podróżowania, a teraz jeszcze mogę i korzystam z tego, bo być może to jest ostatni raz, kiedy lecę tak na 2 miesiące, powiedzmy gdzieś, a później już nigdy nie będzie takich momentów, a te długie podróżowanie to jest całkiem inne podróżowanie niż gdy ktoś podróżuje tydzień czy dwa. Wiecie, tydzień, dwa to jest prawie zawsze turystyka, a nie podróż. Podróż to jest poznawanie innych kultur, ludzi. Podróż to jest przeżywanie. Przeżywanie życia w innych miejscach, a turystyka to jest tylko taki wgląd najczęściej z widoku okna hotelowego.
Ale no mówię, nie zawsze jest po prostu możliwość długiego podróżowania, to nawet dobre i 2 tygodnie. Znaczy turystyka to wiecie, to bardziej przez biuro podróży, a podróżowanie to ja tak przynajmniej u mnie to wygląda, że sam wszystko organizuję, kupuję loty, miejsca noclegowe i tak dalej. Poruszam się sam po nieznanych lądach i krainach i to ma swój urok. Dobra, jeszcze te szufladki zabiorę. No cóż, jeżeli chodzi o pasiekę, co ja mogę wam więcej powiedzieć? Ostatnio jak nagrywałem tutaj te odymianie apiwarolem, to rodzinki żyły wszędzie. Co nie znaczy, że tak będzie na wiosnę. Dopiero się będziemy cieszyć w kwietniu, jak już zacznie się rodzina rozwijać intensywnie do no, nowa pszczoła po prostu zacznie się wygryzać. Wszystko będzie ok. O, patrzcie, jak tu Guciu usiadł. To się nie boi. Pikuś to tu nie wejdzie. Już gdzieś poleciał Pikuś, bo przyszedł na początku ze mną, a teraz jest Guciu. No dobra, taka pogawędka. Chciałem chociaż raz w tygodniu coś się do was odezwać, żeby po prostu wiedzieliście, że co tutaj się dzieje. Tak jak mówię, kilka dni temu kupiłem bilet. Dałem 1100 zł. Patrz, Guciu, chodź tu. Nie zaglądaj tam, może widzisz, że pszczoły się ruszają i zaraz dostanie w nosa. Chodź, Guciu, chodź, uciekaj. Uciekaj. Ja wiem, że przez doświadczenie najlepsza nauka, ale ja ci to oszczędzę tego, bo ci później cała buźka napuchnie. Nie ma co tam zaglądać. Widocznie jeszcze żądła nie dostał, bo się nie nauczył. A już rok jest u nas. No prawie, bo ja w tamtym roku poleciałem, to on gdzieś w styczniu się pojawił. Maja była, nie wiem, listopad, grudzień. Jeszcze ją, jak ją tutaj złapaliśmy w sumie, no bo ona uciekała, to jeszcze byłem wtedy w domu, a Guciu się pojawił w domu, jak byłem właśnie w podróży na Sri Lankę. Ale jak widać dobrze mu, bo nigdzie stąd nie uciekł. No, także mam nadzieję, że pszczółki przezimują. Daszki tam na tamtej pasiece są zabezpieczone. Na tej już też. A może jeszcze tutaj położę, chociaż te są cięższe, wiecie, ja tutaj nawet nie kładę, bo są ciężkie, ale skoro widzę, że jeszcze tu leżą, to jeszcze położymy, jakby już taki miał być nie wiadomo jaki huragan. Dobra. Także no, myślę, że jak się uda, to za tydzień dokończę wytapiać wosk i też coś tam nagram, pogadamy. Możliwe, że kupię już kremownicę do miodu, bo chciałem kupić teraz przed wylotem, póki jeszcze kasę mam. <laughs> Wiecie, przynajmniej będę się bardziej pilnował z rozrzutnością, jak nie będzie tyle. Dlatego wolę kupić tą kremownicę chyba przed wylotem. I już po prostu na wiosnę, w zależności od tego, ile rodzin przezimuje, to może dokupię kilka uli styropianowych.
A jak będą duże straty, no to po prostu ule raczej nie kupię w tym roku, tylko właśnie ta kremownica, może ta przyczepka do przywozu uli, czy samochód. No, cały czas pasieka jest w fazie takiej budowy i jest dużo tych inwestycji co roku. No ale ważne, że wiecie, że sprzęt się powoli, powoli zbiera. Nie robię tego tak naraz, bo niektórzy, wiadomo, nawet kredyty biorą na pasiekę, kupują naraz, bo widzą w tym szybki pieniądz, a jakie były ostatnie 2 lata w sprzedaży miodu, w handlu miodem, co się stało, jak zawalony jest rynek, no to dużo osób sobie w brodę psuje, dlatego ja wolę tak, wiecie, co roku po trochę, po trochę, a nie naraz. Mniej więcej tak rozwijam pasiekę, żeby mieć po prostu sprzedaż na takim poziomie, żeby wszystko się sprzedało albo zostało tam mało co miodu niż wiecie, rozwinąć i później w hurtowni za bezcen sprzedawać. Takie jest moje podejście, a każdy sobie tam, wiadomo, gospodarzy jak mu tam pasuje. No dobra, także wyszła prawie 20-minutowa pogadanka, tak niby z niczego, ale no pozdrawiam was wszystkich, cześć, trzymajcie się.